Dzień dobry, kochani moi słuchacze, czytelnicy. Jeszcze raz witam Was w nowym roku. Dzisiaj mamy święto Trzech Króli. Króli wędrujących, króli odkrywających, szukających i tych, których ta skromna dziewczyna z Nazaretu potrafiła tak pięknie przywitać w stajence skromnej, tak jak ona. Zawsze mnie zastanawia fenomen tego, że potrafiła porozmawiać z pastuszkami, potrafiła porozmawiać z monarchami. Cała Maryja, cała ona. Dobrze, kochani, ale nie o tym. Chciałam powiedzieć o tym, że rozmyślałam wczoraj wieczorem o planach na nasze wtorki u autorki i nie tylko, na moje wpisy, na moje rozmowy w lesie. I pierwsze, co przyszło mi do głowy, to zmiana. Jak my się zmieniamy, jak my się rozwijamy, bo mam nadzieję, że się nie zwijamy. Ostatnio docierają do mnie piękne zdjęcia książki 80 listów z podróży do siebie, którą część z Was zaczęła czytać z Nowym Rokiem i zaczęła robić wpisy na wolnych stronach do tego przeznaczonych. Zaczęłyście, a nie, panowie też są, przepraszam. Zaczęliście pisać swoje refleksje zgodnie z datami w kalendarzu i powiem Wam, że tak niesamowicie mnie to wzrusza, porusza, bo niby człowiek wie, ale jak sobie zdacie sprawę z tego, że to, co napisaliście, to, co napisałam, może poruszyć wasze serca, może skłonić do refleksji. Dla mnie to jest najpiękniejsze świadectwo tego, że to, co robię, jest tym właściwym. Ale was też chcę zachęcić do tego, kto już ma książkę, żeby właśnie robił te wpisy. Kto nie ma książki, to link w komentarzu lub kontakt do mnie. Bo takie pisane słowo, słuchajcie, to jest najpiękniejszy i najbardziej wartościowy ślad i dokument tego, jak my się rozwijamy, kiedy spojrzymy na to po kilku latach. Wiem to na podstawie na przykład swoich wierszy. Kiedy dzisiaj wróciłam do swojego pierwszego wiersza napisanego w 2013 roku, nie chodzi mi o styl, bo moje wiersze nie są dobre, To wiedzą krytycy i wiedzą specjaliści znający się na poezji. Ale dlatego, że nie są dobre, to właśnie tak trafiają w swojej prostocie do waszych serc. O tym to już wiemy. No i nie chodzi o styl, ale chodzi o treść. W pierwszym moim wierszu cieszyłam się bardzo z tego, że wreszcie mogę przestać się bać, że wreszcie czuję się bezpieczna i że wreszcie znalazłam swoją przystań. Nigdy nie spodziewałam się tego, że to, że się przestanę bać, doprowadzi mnie do miejsca, w którym jestem teraz. I jak czytam moje wiersze sprzed 10 lat, to tak jakby je pisała inna osoba, a to byłam ja. Popatrzcie, czasami spotykam osoby, których nie widziałam 20 lat. Już nawet, wiecie, nie pomijając wygląd, ale zmieniamy się, rozwijamy się. Oczywiście ja bardzo lubię śledzić ludzi, podpatrywać osoby, które się rozwijają, które coś tworzą i to widać. Oczywiście są też osoby, które kręcą się w kółko. Żałuję ich, ale idę dalej, nie kręcę się z nimi. Ale co wam chciałam powiedzieć? Właśnie to, żeby was zachęcić do utrwalania tych swoich refleksji, żeby potem móc do nich wrócić, żeby może wrócić do tego, co ja napisałam i do tego, jak wy się do tego odnieśliście w tej chwili, w tym roku. Wystarczy też spojrzeć na książkę Bezludna Wyspa. Jeszcze mam kilka egzemplarzy, więc autoreklama. Nawet sobie dzisiaj myślałam o temacie na następny wtorek u autorki. O tym, że pisząc Bezludną Wyspę każda z nas pisała, co zabrałaby na 10 dni, gdyby miała się spakować w 5 minut. I przypuszczam, że gdyby teraz zapytać te same osoby, w tym mnie, to już zupełnie zmieniłyby się priorytety. Ja pisząc Bezludną Wyspę w życiu nie pomyślałabym o tym, że zabiorę na nią Biblię. W życiu nie pomyślałabym o tym, że za kilka dni pojadę kolejny raz do kontemplacyjnego klasztoru, do mojej samotni, żeby znowu pobyć z sobą i z Panem Bogiem i przemyśleć pewne rzeczy. No w życiu, słuchajcie, gdyby mi to ktoś powiedział 5 lat temu, to bym go najdelikatniej mówiąc opluła ze śmiechu. Taka to moja droga była, wyboista i kręta. Co tam będzie za kolejnym zakrętem, tego nie wie nikt. Ale warto sobie takie chwile upamiętniać. Także, kochani, następny wtorek u autorki, 14 stycznia, będzie właśnie o tym.
O naszej zmianie, o naszym rozwoju, o tym, jak patrząc wstecz zmieniliśmy się. A Was, kochani, którzy jeszcze nie znacie moich książek, zapraszam do ich zakupu, bo książka 80 listów z podróży do siebie nie jest książką do pożyczania. To jest książka do zapisywania. Trzymajcie się, pięknego święta Wam życzę. Chyba ostatni taki zimowy dzień, bo od jutra znowu idzie ocieplenie. Także do zobaczenia i do usłyszenia.